Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj wtorek, piątego września i posłuchajcie fragmentu z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Tesaloniczan. Nie potrzeba wam, bracia, pisać o czasach i chwilach. Sami bowiem dokładnie wiecie, że dzień pański przyjdzie tak, jak złodziej w nocy. Kiedy bowiem będą mówić pokój i bezpieczeństwo, tak niespodzianie przyjdzie na nich zagłada, jak ból na brzemienną i nie ujdą. Ale wy, bracia, nie jesteście w ciemnościach, aby ów dzień miał was zaskoczyć jak złodziej. Wszyscy wy bowiem jesteście synami światłości i synami dnia. Nie jesteście synami nocy ani ciemności. Nie śpimy przeto, jak inni, ale czuwajmy i bądźmy trzeźwi. Ponieważ nie przeznaczył nas Bóg, abyśmy zasłużyli na gniew, ale na osiągnięcie zbawienia przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który za nas umarł, abyśmy czy żywi, czy umarli, razem z Nim żyli. Dlatego zachęcajcie się wzajemnie i budujcie jedni drugich, jak to zresztą czynicie. Dzisiaj moją uwagę w tym fragmencie zwraca fakt, że święty Paweł mówi, że jesteśmy synami światłości, synami dnia. Jesteśmy synami, córkami tego, co jest ciemne. I to jest dobra nowina dla nas. Bracie, siostro, wywodzisz się ze światłości i do światłości zostałeś powołany. Pamiętajmy o tym i nigdy o tym nie zapominajmy. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.